Dzień dobry Państwu. 16 sierpnia, jeśli się nie mylę. 16. Dzisiaj mamy 16, wtorek? Aha. <laughs> 16 sierpnia we wtorek, 2022 rok oczywiście. I dzisiaj witamy się z Wami z tej pięknej plaży. Zobaczcie tylko na ten turkus wody. Jesteśmy w Bratuszu, w którym byliśmy wczoraj. Dzisiaj przyszliśmy z Majdanem lekko trochę, znaczy lekko zmodyfikowanym, w sensie pomniejszonym o rzeczy zbędne. Bo kawałek jednak się tu idzie, jakieś tak jak mówiliśmy 10-15 minut z Promajny. No i sobie teraz będziemy tutaj chillować. Jest przepięknie, naprawdę pogoda dzisiaj jest świetna, dlatego że nie ma takiego palącego słońca. Przynajmniej na razie w prognozie widać, że ma się jeszcze trochę rozchmurzyć. Ale w tej chwili jest cudownie, przyjemnie, nawet lekki wiaterek wieje, co widać zresztą po lekko pofalowanym morzu. Woda jest przyjemnie chłodniutka. Naprawdę będzie miło tu dzisiaj spędzić trochę czasu. Tylko musicie uważać, żeby za bardzo się nie oddalić na tym materacu, ok? Cudnie. Hejka, Władziu! Siedzimy sobie tutaj całą ekipą. Trochę ludzi wokół nas się zebrało, ale nadal nie ma tragedii. I myśmy właśnie sobie rozmawialiśmy o tym, że jest po prostu doskonała dzisiaj pogoda. Lekko wieje wiaterek, co chwilę zachodzi słońce, ale jest no tak przyjemnie, cały czas bardzo ciepło. Woda sobie szumi, w ogóle nie słychać hałasu, żadnego wrzasku, muzyki. No naprawdę to wszystko tak sprzyja wypoczynkowi, że aż sobie zaraz czytnik wyjmę, co nawet mi się zdarza przez ostatnie kilka dni. Często, często muszę powiedzieć, bo dzieciaki są zajęte zabawą, teraz akurat chrupaniem. Pokażę wam. Widzicie?
I takie przekąski, jakie wzięliśmy też właśnie przed chwilą stwierdziliśmy, że to był strzał w dziesiątkę, bo są lekkie. Bierzemy w torbę, zawsze mamy je w samochodzie albo gdzieś tam przy sobie w mieszkaniu. I to są świetne zapychacze dla dzieci, tak po prostu, żeby i zająć ręce i taki jakiś delikatny głód zaspokoić. Szczególnie, że jak się siedzi w wodzie, to szybko się robi głodnym. I my teraz też nie musimy latać co chwilę do sklepu i kombinować jakiegoś odpowiedniego dla nich żarcia, tylko po prostu jesteśmy przygotowani. Odwrócę kamerę i jeszcze raz Wam pokażę. Woda w tym miejscu, w którym siedzimy. Dzisiaj może to już mówiłam, bo wcześniej jest w ogóle jak... No jak nie...
Niby jest wzburzone, ale jednak i tak jest wyjątkowo czysta woda, naprawdę. Chyba że tutaj tak po prostu jest w Bratuš.
Tak, ale chciałam powiedzieć o tym, że no rzadko jest wzburzone tutaj, rzadko się tutaj pojawiają takie fale jak te.
Tak.
I dla wielu to żadne fale, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale jak na Chorwację to powiem szczerze, no nieczęsty dla mnie widok. No ale w niczym to nie przeszkadza, proszę Państwa. No i idziemy na mały spacer po okolicy. To jest taki fajny beach bar, który chcemy sprawdzić.
To ja zrobię z nim oddzielne wideo dłuższe, jakby co.
Dobrze. Woda z każdej perspektywy wygląda pięknie. Tutaj jakby nie ma żadnych wątpliwości.
Przepraszam bardzo.
Uhuhu. Fajnie, co?
Huśtawka. A zrobisz mi mama na niej zdjęcie?
O, to mi się podoba. Oczywiście. Siadaj, Klara. To najpierw we trójkę, a potem każdemu z osobna. Siadaj.
Nie.
To nie.
Fajnie pasuje.
Wszystko pasuje. Przesuń się. Dobrze. Popatrzysz, Matylda?
Tak?
Idziemy dalej. Chodź, Władek. Ale ty już masz, chodź.
Nie, ja też chcę.
Dobrze, zaraz ci zrobię. To zamianka. Raz, raz. No szybko, bo idą panie. Siadasz czy nie? No to idziemy dalej, chodźcie.
Ale cudnie.
Ale to bym też chciała, bo bym podpłynęła i bym zjeżdżała.
Mhm. O, są tu też nawet lody chyba. O, tu jest fajna skała. Trzeba się stąd oddalić, bo zaraz się okaże, że nam muzykę złapie. Mhm, tu też jest fajnie. O, i tu można wynająć leżaki. Przy tej okazji zobaczymy, ile te leżaki tu kosztują. Czekajcie. Chcecie, to idźcie do taty. Ja idę tam jeszcze coś zobaczyć przy...
Gdzie tata?
No tutaj na tej skale. Są przebieralnie. To naprawdę cywilizowanie to wygląda. I tak, moi drodzy. Self-service 30 kun leżaki. No tutaj to tanioszka w porównaniu z tym, co było w Baszce. 30 kun leżaki, 20 parasol, 45 komplet. Bomba, nie? Dobra.
Daj mi
Idziemy tam dalej?
Możemy iść, czekałam na ciebie.
No. I co, zobacz, fajnie się tutaj plażuje.
Czekajcie, jeszcze sobie podejdę do wody. No świetnie, właśnie mówiłam, zobacz, 30 kun kosztuje leżak.
No. Mhm.
60 było w Baszce.
Tak.
<laughs>
No to zakładam, że to sporo rzeczy może być tańsze.
Ale powiem ci, że z chęcią bym się tu położyła na tym leżaku.
Co tam?
Ja sobie taki wodą.
No pięknie tu jest. I jeszcze, żeby było mało tej radości, jest plac zabaw, zobaczycie. No, czadowo. Plac zabaw z takim widokiem.
Ja też sobie puszczać, masz.
No to co, ja będę teraz te bułki nosić? No i zasiedliśmy na chwilę. Dzieciaki się bawią. Dwa dzieciaki, bo trzeci siedzi tu. A ja piję zimną kawkę.
A ja ciepło.
A ty ciepłą, wariacie. Chciałam wam pokazać, że tutaj to nawet są miejscami, że miejscami tutaj zdarza się taki fajny piasek. Widzicie?
Co, Wadziuś? Przyszła pora na lody dla ochłody.
Bardzo.
Miałam chłodny.
Dla ochłody, smacznego. Ostatnio chyba wasze ulubione, co? Dobre? Złap sobie tak w rączkę, żeby się trochę ogrzał i wtedy będziesz mógł go wysunąć. O tak. Super. Ojciec się poszedł kąpać. Czekaj, może ci tu z tymi skałami. Pięknie. O! Czekaj, jeszcze raz.
Mamy?
Mamy.
Mamy zarobić.
No pięknie jest. Przystojniaczek. No i siedzimy dalej, proszę Państwa. Dzieciaki bawią się naprawdę tak dobrze, że aż miło się patrzy na to. Władź to sobie w ogóle chyba usiłuje zrobić drzemkę i się próbuje tu w cieniu schować za mną.
Wejdźcie obie
No to są takie rzeczy, takie momenty, kiedy sobie myślę, że może trzeba byłoby tutaj po prostu mieć kawałek parasola albo coś w tym stylu.
na materac. Ale tak twarzą do mnie najlepiej. Hej, halo.
No ale nie mamy, więc nie ma co narzekać. Władzio i tak sobie świetnie radzi.
Pięknie, mamy to.
I może zasnąć w sumie w każdej sytuacji i w każdej pozycji, co mnie bardzo cieszy. A dziewczyny, jak widzicie, szaleją. No i Władziunio sobie zasnął w cieniu i pod białą koszulką. Gorzej, że teraz Paweł wstaje i idzie do wody.
Ale jest przykryty.
Muszę go tutaj trochę ochronić. Dobra, cień zrobiony, chłopie, śpij dalej. Co tam, misiu?
Nic, zimno mi.
Zimno? To usadź się na słońcu, zaraz ci będzie ciepło.
Tata!
Tata już pływa. Zaraz robimy podmiankę, bo ja chętnie też się schłodzę w tej super przyjemnej, chłodnej wodzie. No i dryfują sobie tam Paweł z Matyldą.
Nie chcą po mnie przyjść.
Ale oni, Klara, zaraz po ciebie tutaj przyjdą, czekajcie. Nie dramatyzuj. Najpierw oni trochę popływają, zaraz ty będziesz pływać. Się nie denerwuj, okej? Słyszysz? Misia. Olewka, obraziłaś. A Władziu śpi.
I tak nie będę tego czyścić. Bo i tak nie
Doczekała się mała. Teraz będzie podmianka. Jeszcze chwilę i mam nadzieję, że ja wejdę do tej wody, ale na razie siedzę i utrzymuję cień nad Władkiem, więc po prostu muszę się z Pawłem zamienić. Nie chcę, żeby sobie pospał ten młody. Udało się.
Basiula, Basiula, spójrzcie wszystkie. Tutaj, Klara, Matylda. Tutaj. Uwaga, tutaj, Matyśka. Czad, mamy to.
Chciałam wam powiedzieć, w ogóle takie mam przemyślenie, że jak się generalnie jest chyba miłym człowiekiem, to to dobro wraca. Jak się załatwia sprawę na miło, to się generalnie załatwi więcej niż wtedy, kiedy próbuje się załatwiać je na ostro. Skłoniło mnie do takiej myśli to, co się działo ostatnio pod jednym z filmów a propos... A zresztą nieważne, nie chcę już do tego wracać. W każdym razie dzisiaj zagadnęliśmy taką polską rodzinę tutaj na plaży w Bratuszu. Byliśmy ciekawi ich opinii dotyczącej restauracji tutaj tej lokalnej, bratuszowskiej. I nam chętnie opowiedzieli o swoich wrażeniach. Są tutaj drugi rok w Bratuszu. Opowiedzieli nam o tym, co sądzą o restauracji w Bratuszu. Opowiedzieli, że chodzą jeść do Promajny, tam też robią zakupy. O dziwo w Promajnie ich zdaniem jest taniej niż w Bratuszu, a mieliśmy wrażenie, że właśnie może być odwrotnie. I w międzyczasie usnął nam Władeczek. Nie mamy namiotu, o który zresztą ostatnio też ktoś nas zagadnął w komentarzach. Nie mamy takiego namiotu, który stwarzałby cień. I rzeczywiście myślę sobie teraz, że trzeba taki namiot nabyć, bo on się po prostu czasem przydaje. Ale wracając do tego, o czym zaczęłam mówić, ci ludzie, których zagadnęliśmy właśnie tę restaurację, po chwili widząc, jak Władek sobie zasnął na Na ręczniku i próbowaliśmy im tutaj stworzyć jakiś cień z własnych ciał. Po prostu zaproponowali, że pożyczą nam swój namiot, bo i tak siedzą w wodzie. I Władek w ten sposób, zobaczcie, śpi sobie w cieniu. Widzicie czy nie widzicie? Chyba widzicie. Ja chciałam tylko powiedzieć, że to jest bardzo miłe. Bardzo. <laughs> I Paweł w związku z tym poszedł teraz po lody, żeby kupić dzieciom naszym i tym właśnie dzieciom, które pożyczyły nam ten namiot. Odwrócę kamerę, żebyście jeszcze zobaczyli, gdzie odpoczywa Władeczek. I siostra Klala go tutaj pilnuje. A druga siostra, Matyśka, pływa. Ona to w ogóle mogłaby nie wychodzić z wody. Pływa, nurkuje. No i generalnie świetnie się bawi. Bardzo miło się odpoczywa w tym miejscu, muszę wam powiedzieć. I na pewno z całego serca polecałabym Bratuš jako miejsce po prostu do odpoczynku. Jeśli nie jest wam potrzebna taka większa aglomeracja, już nie mówię o dużych miejscowościach jak Baška Voda, ale jeżeli nie potrzebujecie nawet takiej miejscowości jak Promajna, to Bratuš będzie super po prostu. No i dobra, na tym kończę to ujęcie.
Dziewczyny! Halo!
No i dobra, idziemy sobie jeszcze zobaczyć te kąty, które wcześniej Paweł widział.
No.
Ale to jest pięknie. Czy wy to widzicie?
No i co, źle by było na takim nawet tarasiku?
Tutaj sobie mieszkają ludzie.
To?
Nie no, byłoby bardzo dobrze. Tylko zobacz, tutaj w ogóle nie widać jakichś tabliczek z numerami telefonu, z nazwami.
Ale to trzeba iść tam.
No nic tu nie widać w ogóle.
Nie, ja tu byłem i szukałem. Nie ma w ogóle.
A byłoby dobrze mieć takie namiary na miejsca, w których można by się było zatrzymać po prostu. Ale pięknie.
No zobacz, że w takim Bratuszu chciało im się to tak odświeżyć, zachować.
Ale jaja.
To jest rewelacja.
No ja jestem bez koszulki.
No.
Idź, Władziu, pierwszy.
Kiedyś był młyn po prostu.
No pięknie tu jest. Jest tak anielsko.
A ta chałupka opuszczona jest tam.
Anielsko, sielsko, anielsko.
No.
Tak wioskowo fajnie.
Ta opuszczona chałupka jest tam. Ta stara.
Tam to już mi się nie chce pod tą górę wchodzić, ale tu jest bardzo fajnie.
No wiem. No to chodźcie. Chodźcie, bo ja to głodny jestem po prostu.
Tak, jesteśmy wszyscy bardzo głodni. Chodźcie. Dlatego czekajcie, przetrę obiektyw.
Dobrze.
Jesteśmy już bardzo głodni, ale spotkaliśmy bardzo miłych ludzi. Zagadnęli nas na plaży. Oglądają nas. No, takich przypadków zdarza nam się coraz częściej takie osoby spotykać.
Mama, uważaj!
No to ty uważaj! No i dobra, idziemy teraz do Promajny, czyli mamy jakieś pewnie z 800 metrów ciężkich, częściowo pod górę.
Uwaga, stopień!
Ale damy radę, idziemy coś zjeść, a wieczorem to się okaże, co będzie.
Powolutku!
Jeszcze musimy rozważyć jedną sprawę. Czy zostajemy tutaj do jutra, tak jak miało być, czy być może przekładamy nasz wyjazd, czyli wydłużamy nasz pobyt tutaj o jedną dobę. Przede wszystkim trzeba by się zorientować, czy zostanie tutaj na jedną dobę więcej jest w ogóle możliwe. Czy nasz pokój jest o tą jedną dobę dłużej wolny. Sprawdzimy to dzisiaj i dzisiaj też podejmiemy decyzję. W tle widzicie piękne morze, cały czas widzicie, idziemy sobie wzdłuż brzegu. No i właściwie tak wygląda cała droga powrotna do Promajny. Od kamerę.
Wiesz co, zastanawiałem się, czy jutro już jechać dopiero na ten Balaton, czy poczekać?
Tu mijamy już drugą taką konobę, tak naprawdę. Ta jest taka bardziej cywilizowana, ta wcześniejsza bardziej, no taka swojska, starsza. Mówiłam wam chyba już dzisiaj w tym filmie, że ludzie, którzy tutaj, których spotkaliśmy na plaży, mówili nam o tym, że tu jest drożej w Bratuszu niż w Promajnie, co nas bardzo zaskoczyło. No ciekawa jestem, nie sprawdzaliśmy tego i dzisiaj już nie będziemy sprawdzać. Jestem już tak zmęczona, jak widzę górę przed sobą, to powiem wam, że jest mi słabo. Ale idzie moja ekipa z tyłu z Majdanem. Nie widzieliśmy kotka?
Nie.
Przeżyjemy. Idziemy dalej.